Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w bardzo spontanicznym first looku, ponieważ dzisiaj na, fan, na Instagramie Sims cztery, The Sims w ogóle, tym takim ogólnym, nie polskim, pojawiła się informacja, że będą małe dzieci. Myślę sobie na bank dodatek, a tu aktualizacja, więc po prostu weszłam i od razu Wam z marszu nagrywam. Mamy tutaj, już Wam mówię, ponieważ jestem mega podekscytowana, Kingę Kawkę i Wojtka Przybysza, zapomniałam zmienić nazwiska, ale mniejsza z tym, czyli naszych zwycięzców bitwy o dom. Ona właśnie rodzi, więc wysyłamy ją szybciutko do szpitala. Więcej opcji. Hello, nie da się? Ona coś idzie teraz jeść, no nie. Urodź dziecko. Kinga musi mieć pustą kołyskę. Dobrze, no to szybciutko kupujemy pustą kołyskę. Tylko jak zwykle wiecie, mamy tą kołyskę z modów. A, już widzę te wszystkie rzeczy dziecięce, ale zaraz sobie to obejrzymy. Oh my gosh, oh my gosh. Czy to jest ta pusta? Nie, musimy znaleźć ten cień kołyski. O, właśnie ta. Yy, tak, tak, tak. Tu ją postawimy. Więcej opcji, urodź dziecko. Zobaczymy, czy podejdzie tam do tej kołyski, którą tam postawiłam. Nie będziesz teraz sprzątała, bo wszyscy czekamy, żeby zobaczyć te małe dzieci i rodzi. Zaraz to dziecko szybko postarzymy i zobaczymy, jak wygląda. Boże, naprawdę się tego nie spodziewałam. Nic, nic wcześniej nie wiedziałam. Dajcie znać, czy wiedzieliście. Było informacje o wampirach, o wszystkim, ale o dzieciach, że teraz będą, to nie było chyba. <laughs> Także po prostu coś szalonego. Wojtek przyszedł popatrzeć. Oj, zmieni nawet ten panel. Urodziła chłopczyka. Dziecko potrzebuje imienia. Coś wylosujemy. Jan, może być Jan. Tylko nazwisko zmienimy na Przybysz. Mamy dziedziusia. Odłóż go szybko do kołyski i go postarzymy. Szkoda, że nie dziewczynkę, ale zaraz sobie zobaczymy w kasie. A i właśnie, yy, aha, nawet możemy cechy wybrać. Zobaczcie, żywe srebro, yy, żywe te małe dzieci to wulkany energii, które nie potrafią usiedzieć na miejscu nieco szybciej niż inni. Rozwijają umiejętność poruszania się, odczuwają smutek, jeśli zbyt długo przebywają w zamkniętych pomieszczeniach. Yy, przylepa, te małe dzieci są nieśmiałe, unikają kontaktu z simami spoza rodziny i nie lubią zostawać same. Z pomocą dorosłych szybko się uczą, a jeśli zostaną pocieszone, prędko zapominają o smutkach. Następnie ciekawe świata. Te małe dzieci to prawdziwi odkrywcy, którzy nieco szybciej rozwijają umiejętność myślenia. Najwięcej radości sprawia im nauka, a jej brak wywołuje u nich smutek. Rozrabiaka. Te małe dzieci są wyjątkowo temperamentne, lubią płakać i wpadać w histerię. Największe szczęście daje im bycie w centrum uwagi. Wtedy szybciej zapominają o negatywnych emocjach. Aniołek. Te małe dzieci są zawsze grzeczne i pogodne. Nigdy nie buntują się ani nie wpadają w histerię. Rozmowa z nieznajomymi nie stanowi dla nich trudności. Rezolutny. Te małe dzieci to prawdziwe dusze towarzystwa. Szybciej niż pozostali opanowują umiejętność komunikacji. Nie boją się nieznajomych i chętnie dzielą się miłością z innymi simami. I jeszcze mamy głuptaska.
Laska, te małe dzieci są całkiem zakręcone, uwielbiają się bawić i opowiadać dowcipy, nieco szybciej rozwijają umiejętność używania wyobraźni. I ostatnie, niezależny, te małe dzieci cenią sobie wolność i nie lubią słuchać poleceń opiekunów. Najszybciej uczą się w samotności i wymagają zdecydowanie mniej uwagi niż ich rówieśnicy. Weźmiemy sobie aniołka i mamy takiego chłopczyka, zobaczcie, jak to słodko. Zaraz wchodzimy szybko w kas i zobaczymy, jak wyglądają te dzieci. Co tak się ukryłeś za tymi włosami? Ło, sweetaśnie. Okej, to szybciutko wchodzimy. No nie patrzcie, co się strasznego stało. Weszłam w kas, on był niemowlakiem, weszłam tu z powrotem, jest niemowlakiem. Trudno. Postarzamy <laughs> jeszcze raz, mamy replay tej wspaniałej, wspaniałej chwili, więc chodź tu, Kinga. Okej, przeżyjmy to jeszcze raz. Więc już nie czytam drugi raz, tylko od razu wybieram aniołka. I teraz mamy w takim kapelutku, no nie wierzę. Dobra, nasz mały synku. O Jezu, jaki słodki. O ja nie mogę, patrzcie. I zaczyna chodzić pierwsze kroki. O Jezu, ale słodziachne. Dobra, czy teraz to dziecko może gdzieś, nie wiem, podejść do, do lusterka i się zmienić? Patrzcie! Boże, jak słodko. Nie, po prostu nie wierzę, że oni to dodali. Po prostu jestem cały czas w głębokim szoku. Dobrze, masz, masz mały dzidziuniu, zmieniłbyś wygląd. On nie może tam podejść, bo oni go po prostu obściskują z każdej strony, to dziecko. No nie, a zobaczymy sobie, jakie tutaj on, patrzcie, ma pęcherz, głód, energię, zabawę, uwagę, higienę, nawet ma uwagę, czyli zamiast rozrywki. Ale bajerka po prostu. Czy Wojtek możesz nam to dziecko udostępnić? Bo ja się boję, że jeżeli jeszcze raz spróbuję wejść przez kod, to po prostu znowu mi to cofnie. Ale ryzyk fizyk, próbujemy jeszcze raz. Teraz się udało. Boże, jaka słodzina mała, po prostu nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Zobaczymy sobie włoski, zdejmiemy ten kapelusz. O matko, takie, zobaczcie, takie troszeczkę dłuższe, takie, takie w jakieś straszne loki i łyse. Więc na chłopczyka to to mi się chyba najbardziej podoba. Znaczy, no jeszcze nie wiem, ale zobaczymy sobie za chwilkę, jakby wyglądał nasz Janek jako dziewczynka, ale zobaczymy sobie nakrycia głowy, ten kapelusik w różnych kolorach i taka czapeczka. I zobaczcie, jak on słodko to robi. Normalnie nie mogę wytrzymać. Zobaczcie różne kolory tej czapki. Dodatki jakieś, okulary, trzy rodzaje. O matko, ale zdejmiemy to. Makijażu, no to wiadomo, nie ma. Teraz zobaczymy sobie ubrania wszystkie. Yy, a, pampersie, gotowe style, różne są. Wypróbujmy. Taki. Boże, jaki on jest rozkoszny. O, tutaj jeszcze wypróbujemy tą dwójkę. Też jest bardzo ładna, z takimi rybaczkami. I nie, po prostu nie. <laughs> Nie wytrzymam tego. Jakie to, Boże, jakie to słodkie. Założymy sobie ten strój numer dwa może, bo jest po prostu też przepiękny. I zobaczymy tutaj, jakie mamy bluzki.
Takie bluz z kotkiem i z pandą i z jakimś takim kotkiem jeszcze innym i liskiem. Jeju, i tutaj takie coś, o Boże, zobaczcie, jakie słodkie. Wiem, że dzisiaj brzmię strasznie, ale <laughs> nie spodziewałam się tego w ogóle. Tak na szybko to poprzeglądam, ponieważ ja w ogóle powinnam już dawno wyjść z domu i chcę to szybko zrobić, żeby wam szybko pokazać, bo może część z was się jeszcze nie logowała do Simsów, może jeszcze jakoś, nie wiem, nie wie, bo ja nie wiedziałam totalnie, sama dopiero to zobaczyłam. Śliczne te ubrania zrobili, naprawdę piękne, się postarali. Jestem pierwszy raz tak zadowolona z aktualizacji, no po prostu coś cudownego. Dobra, tu są jeszcze takie jakieś, widzicie, bluzeczki z różnymi nadrukami na całe ciało. To te spodenki, no ale taki mały elegant, a tutaj dla kosmity i takie śpiochy, zobaczcie, taki kombinezon. On też jest w różnych kolorach, różnych wzorach. Przesłodkie, ale najbardziej wybieram właśnie to w błękitnym. I spodnie sobie jeszcze zobaczymy. No to takie jak widzicie, nie będę już tego wszystkiego przymierzała, bo chcę jeszcze zobaczyć skarpeciory i buciory, bo chcę zobaczyć jeszcze, jakby wyglądał nasz Janek, gdyby był dziewczynką. To jest dziewczynka? No tak, <laughs> nie wygląda przez te włoski. Dla dziewczynek na pewno będzie więcej rzeczy. Takie kiteczki i ogólnie wszystkie włosy takie same, tylko te kiteczki. W różnych kolorach można sobie zrobić. Czapki te same co w przypadku chłopczyka, dodatki te same. Teraz sobie patrzymy ubranka. Ubranka na pewno jest więcej. Gotowe style. Zobaczymy, czy są jakieś inne. Taki mamy strój gotowy dla dziewczynki. Boże, piękny. I pierwszy jaki mamy? Też taki jak dla chłopca. Bluzeczki, bluzeczki. Bluzeczek jest więcej, bo jest jeszcze taka. W różnych kolorach, różowe, szare, zielone, wszystkie kolory, jakie nam się, tylko nam się zachce. I taka bluzeczka jeszcze. Też nawet ładna, w ogóle wszystko tu jest ładne. I takie, i takie, no bajeczka. Dobra, teraz zobaczymy sukienki szybko. Jest taka sukienka, piękna, po prostu piękna. Zobaczcie, dziewczynki w wyzwaniu królewskim. Co prawda dzisiaj będzie odcinek, gdzie nie ma tego przejścia tych małych dzieci, bo już nagrałam wcześniej. Ale kolejne, zobaczcie, jak będą pięknie <laughs> wyglądały. I jeszcze taki strój mamy dla dziewczynki z leginsami. Śliczny, naprawdę, wszystko jest super. Także mega się cieszę. Mega jestem po prostu zadowolona. Jeszcze spódniczki zobaczymy. Ta, oj, oj, oj. Tak, więc to by było na tyle. Aha, dla dziewczynki są jeszcze takie słodkie leginsy z kokardką. Ale wracamy do naszego Janka. Piękny jest. Idziemy, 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 wracamy. Dobra, jako że my nie mamy tutaj za bardzo przygotowanego pokoju, bo wiecie, że ja już tą serię nie grałam, to po prostu sobie zobaczymy tutaj wszystko, co jest nowego. Klikniemy sobie pokój dla dzieci. A, wszystko sobie weźmiemy. Tutaj nie widzę, tu są jakieś takie, o zobaczcie, ozdoby na ścianę, balony, następnie taki duszek Coś takiego. W ogóle nie mam tutaj za bardzo pieniędzy, ale takie różne ozdóbki na ścianę, naprawdę fajne, takie jakby namalowane. Nie takie, wiecie, chamskie jakieś obrazki, bo ja za niektóre takie nie za bardzo mi się podobają. Taki dywanik, no wiecie, tak pobieżnie to wszystko sobie zobaczymy, bo tak jak mówię, ja już nie powinna być w domu. <laughs> Także to jest ekspres, ekspres. Co to takiego jest? To jest tak jakaś gablotka z bucikami. O, przeurocze. Lampka do pokoju dziecięcego w kształcie chmury. Piękne. To wszystko pousuwałam, bo potrzebujemy, wiecie, kasiorki. O, zasłony jakie piękne. I takie jeszcze. Zobaczcie, no, no czy to nie jest piękne? No jestem po prostu z nich taka dumna. <laughs> Daję, bo... O, gwiazdy! I w takie chmury. Piękne. Weźmiemy sobie ten, tą gwiazdki, chociaż, no tak jak mówię, nie mamy tu pieniędzy. Krzesełko do karmienia. Boże, czy może być coś słodszego? Kupujemy to niebieski. Zaraz będziemy testować. Nocniczek. Też różne kolory. To kupimy naszemu Jankowi ten niebieski. Taki nocnik jeszcze, patrzcie jaki wypas. No piękny. To, co to jest? Dziecięcy cud, półka. Piękna. <laughs> Boże. Taka półeczka, jeszcze stolik jakiś. Zobaczymy później, co się na tym stoliku robi. Jakieś łóżeczka bym chciała zobaczyć. Nocnik jeszcze taki. Łóżeczka, patrzcie, takie. Takie, co już podobne takie jest w grze, ale to jest piękne z tymi ramami w koło. To jest najpiękniejsze. Boże, bierzemy to niebieskie. Yy, dobra, niech będzie to z fioletem. Zaraz sobie będziemy testować. Regał dla małego dziecka. Piękny również. Matko, matko, matko. Cudne rzeczy. Tu jakieś zabawki. Dobra, parę tych rzeczy kupimy. Zobaczymy, jak on się będzie bawił. Klocki. Klockami pewnie może jakieś zdobywać umiejętności, tak myślę. Tablet króliś. Jezusie. Co? I to wszystko chyba, tak mi się wydaje, że to, tu są jeszcze jakieś takie pojedyncze zabawki, ale to super, że to doszło, jakiś regał i w ogóle, i w ogóle. Myślę, że z takich ważniejszych rzeczy to wszystko. To zaczynamy grać. Chodź nasz mały Janku, pobaw się tym tabletem, yy, rysuj z lamą. Zobaczymy, jak to się rysuje z lamą i pokaż, czy oni cię wreszcie puścili. A, przewraca się, tak idzie. Jeju. Jeju, nie wytrzymam tego, po prostu tego nie wytrzymam. Piękne, coś pięknego. Bierz ten tablecik, jak on chodzi. Wziął. I co teraz będzie się działo, Janku? Siada. Tu byś sobie usiadł. Pode- usiądź tutaj może. Usiądź tutaj, bo chcemy zobaczyć cię z bliska. Idzie teraz do przodu. Dobra, tam już sobie porysował. To nie będę już go męczyła, bo on się bardzo męczy. Widzę, jak on wraca tutaj z powrotem. Niech się położy w łóżku. Zobaczymy, jak to się śpi w tym łóżeczku. No wstawaj, wstawaj, podnoś dupkę. <laughs> Jaki piękny, nie?
Zobaczymy, ile to trwa, ile dni trwa coś takiego jak bycie dzieckiem. dwadzieścia osiem. Nie wiem, czy to jest jakieś długie życie. A bo to piżamy, jak jeszcze nie obejrzeliśmy i w ogóle takich różnych rzeczy, ale już patrzcie, jak patrzą sobie na niego, jak on śpi. Boże, piękne. A, do tego musisz kogo, mieć kogoś dorosłego. Patrzcie, ona go utula do snu. Przesunęłam za bardzo, może nie widzieliście jeszcze raz. Zobaczcie, daję buziaczka.
Kosoma, Balanila.
Ojejusiu. Dobra, obudzimy go, obudź go. On nie jest jakoś bardzo niewyspany. Jakie piękne są te łóżka i te wszystkie rzeczy, co tu można robić. Tu są książeczki. No tak, obudziłaś go? Wstawaj. Teraz go tutaj może y, nakarm. Aha, przyjazne powitanie. No dobra, powitaj go. To jest twój syn, hello. <laughs> Myślę, że już go znasz. Daj jedzenie. Tak.
Larkambut.
Uuu, patrzcie, chipsy, płatki zbożowe, mus jabłkowy, herbatniki w kształcie zwierząt, kanapka z serem i szynką, kanapka z masłem orzechowym i dżemem, groszek, jogurt, krakersy serowe, nuggetsy z kurczaka i mamy mikrofalówki. Dodamy może mus jabłkowy. Taki mi się kojarzy z zupkami dla małych dzieci. Szybko to jedzenie powstało, po prostu je wyciągnęła. Teraz będzie chyba go brała tam. A czemu on nie rusza buzią, kiedy on mówi je sobie sam? Ale beka, nie wytrzymam tego. A czy on się tutaj przebierze? Użyj pieluszki. Zmień strój, zobaczymy, bo byśmy go tak zobaczyli w tym pięknym stroju. Potrzebuję mamy. Mamo, wyjmij go. Już go wyjmij stamtąd. O Jezus! Podnieś go, podnieś go. Tu rozpaćkał to, zobaczcie. Damy mu się pobawić może tym kotkiem. Yy, baw się i klockami, może układaj. A później jeszcze niech zrobi tutaj siku. Tego będzie mu jakaś umiejętność rosła, zobaczymy jaka wyobraźnia, a w ogóle umiejętności komunikacja, korzystanie z nocnika, myślenie, poruszanie się i wyobraźnia. Boże, przesłodko. Jeszcze wiecie, co zrobiłam? Weszłam tutaj, bo chciałam zrobić tę miniaturę do tego odcinka. Mamy takie brzydkie ściany w tym pokoju, bo to w ogóle miał być garaż podobno. Więc może sobie pomalujemy tutaj ścianę na jakiś kolorek. Tu widzę, że to jest nowy kolorek. Więc zrobimy sobie tak. I zobaczymy, czy są jeszcze jakieś inne. O, są tutaj takie ściany. I takie, ale to mi się akurat nie podoba. To też jest chyba nowe, chociaż nie wiem, czy dla dzieci dobre. Zobaczcie, układa sobie, układa. Jest po prostu przeuroczy ten Janek, po prostu przeuroczy. I po prostu sto dzieci nam się teraz rozciągnie na sto lat. Ale chociaż będziemy mieć takie małe słodzinki. No po prostu sweetaśnie. Można robić bajkę na dobranoc przy łóżku. Zobaczymy, zobaczymy szybciutko. Chodź, mamusia. Przeurocze, przeurocze, po prostu. Wow, jestem w szoku. Daję po prostu ogromną łapkę w górę. Dajcie łapkę w górę, jeżeli się cieszycie.
Nebub Mokosa.
Użyj pieluszki, zobaczymy, co to będzie.
Molinai.
Dobra, to mamusia kończ czytać, ale jaka ładna ta książeczka.
Shazzle Parim Pasaga Alamine. Ah.
Jak to będzie wyglądało z tą pieluszką? A nie wolałbyś na nocniczek?
Oj, zrobił kupsztala, bo ona wącha i czuje, że śmierdzi. Wsadziła go tutaj, ale dlaczego go tam włożyłaś? Dlaczego go tam włożyłaś? Czemu mu nie pomogłaś z tą pieluchą?
Oh, Bankira.
Gdzie to jest w ogóle? Więcej? Opieka nad moimi dziećmi.
Bar.
Wykąp, wykąp. Zobaczymy, jak będzie go kąpała. Może są wanienki dla dzieci, a ja nie kupiłam. Zaraz zobaczymy. Nie, nie mam, słuchajcie, żadnych wanienek dla dzieci, więc chyba po prostu go kąpię normalnie. A to? Wanna, szorowanie. Tego nie było. Tutaj postawimy sobie tu, tylko tak na próbę. Niesie go, już będziemy patrzeć, jak to wygląda. No chodź, chodź, chodź. Przebrała go, znaczy rozebrała go bardziej.
Yeah.
I myje go tak gąbeczką i ma kaczuszkę. Jezu, jak słodko. Wojtek, ty wyrzuć tamten brud. Sprzątnij to. Jak rozchlapali i w ogóle. On tak klęczy przed nim. Boże, rozkoszne, rozkoszne, rozkoszne. Co jeszcze możemy zobaczyć? Nie wiem. A jeszcze było, wiecie co? To już skończ go kąpać. Nie wiem, jeszcze przed chwilą gdzieś widziałam właśnie, że było ucz mówić, ale już to zgubiłam. Także kochani, to chyba będzie koniec tego first looka. Wiem, że jest bardzo chaotyczny i w ogóle. Tutaj mały, może sobie usiądziesz na chwilkę? Dasz radę? Usiądź. Tak, żebyśmy na ciebie popatrzyli na koniec. O, jak idzie, jak się zatacza. Chodź, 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 malutki. Ponieważ, tak jak mówię, nie mam czasu, chcę to szybko jeszcze zmontować i wam wrzucić, ponieważ taka sensacja, że o, nie mogę po prostu z tego. I złazi z powrotem. Gdzie tam idziesz? Słuchaj mamy. Idzie, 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 idzie. <laughs> Przekochaństwo. Dajcie znać, co sądzicie, czy się cieszycie z tych małych dzieci. Pewnie tak, bo myślę, że wiele osób czekało na małe dzieci. Wreszcie się pojawiły. Moim zdaniem głupota, że nie było ich od początku. Straszna głupota. W każdym razie cieszę się, że już są. I cieszę się, że możemy mieć takie małe słodziaczki, rozkoszniaczki. Co tam robisz? Tańcz! Wszystko byłoby spoko, gdyby jej włosy nie wchodziły w buzię tego dzidziusia, ale dobrze, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał taki nawet chaotyczny first look, ale że jesteście tak zadowoleni jak ja, że wam nie przeszkadzała <laughs> forma tego filmu dzisiaj. Także dziękuję wam za oglądanie, pozdrawiam was cieplutko, buziaczki i bawcie się dobrze z waszymi małymi dziećmi. Kochani, jeszcze jedna sprawa, bo ja tutaj jeszcze jestem, żeby zrobić miniaturkę i zobaczcie, Kinga jest w ciąży, mimo że ja nie klikałam, postaraj się o dziecko, więc nie wiem, czy nie doszła przypadkiem jeszcze funkcja nieoczekiwanej ciąży, że sobie sami zachodzą. No po prostu wow. <laughs> Także tyle słowem zakończenia. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie, pozdrawiam serdecznie i pa!